W dzisiejszym filmie.
Dobra. Swyk, jak siekło, stary!
Ja nie mogę.
<laughs> Dobra, ja chłopie. Ty nawet tego nie odczułeś kompletnie, nic, zero. Nawet cię nie dotknęło. Okej. O chłopie. Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a dzisiaj z nami jest Ren.
No hello, hello!
I testy zderzeniowe face to face w BeamNG Drive losowymi samochodami.
Jesteśmy jednością! Tak, jestem gotowy, już jadę.
3, 4 i proszę bardzo, taksóweczka.
O, nawet szybkie auta.
Wow, nie mogę opanować taksówki. Dobra. Swyk, jak siekło, stary!
Ja nie mogę. Ale zapylałem. O.
To jest dziwne. Stary, mam fortepian na aucie. Uważaj.
<laughs> No to jedziemy. Teraz aż takie szybkie nie mam.
Dobra, powoli się
Mam Berberto wóz, o, bo w każdym odcinku trzeba wspomnieć o naszym Berbercie.
Tak? Okej. Dobra, mój ma 4 dychy dopiero na blacie.
Mój ma już stówę.
Ale ja mam fortepian, jakąś skrzynię tam wielką.
<laughs> Da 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 dan.
Chłopie, patrz, co tu się dzieje, nie?
Da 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 dan. Da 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 dan. O, to jest skrzynia na wodę.
Stary, co ty mi tam... Co jest grane? Wziąłeś mój fortepian, rozwaliłeś.
Czekaj, ja cofam. Idę po fortepian.
No.
O, a jak piłuję.
Ja cię kręcę.
Dobra.
Maluszka masz? Okej, to czekaj mi tu...
Tak, mam małego.
O, dobra, jest, pięknie, startuję.
<laughs> Dobra.
Dobra.
To taki nawet pasujący, taki maluszek na rajskie wyspy.
Mój się... Oj. Co jest grane? On ma tylko...
No, widzę cię tam w oddali.
Ale lipa z tym przyspieszaniem w tym aucie. Żegnaj, maluszku.
<laughs>
Gdzie ty jesteś? Ale silnik ci przetrwał, wiesz? Bo oni chyba myślę, że oni te maluchy to oni tak specjalnie robili, wiesz?
Klakson mi przetrwał.
Jest dość szybki, dragsterowy, policyjny radiowóz w stylu klasycznym z lat, nie wiem, 50., 60.
Ale mam łódkę. Mam Brukela. Brukel. Niecałe 100.
Co ty masz tam na dachu?
Uuu.
To nielegalne.
Komputer. Mój komputer.
Ej, pusto w środku. Otworzył ci się w ogóle ten bagażnik dachowy.
<laughs> No i pusto, co za scam, nie? Miał być mystery gift, mystery gift.
Wyszło! Wydało się!
Czy będzie stabilny i szybki? Nie wiadomo, zaraz zobaczymy.
Dobra, test zderzeniowy numer 2567.
Dobra, kojarzę.
Kierowca numer 450.
Uuu, moje przednie kółka odpadły, zostało mi jeszcze 6.
<laughs> Ale ty miałeś tą amfibię, nie? Więc teoretycznie, no...
Ja tu z jakąś lawetą cisnę.
Ja cię kręcę, on tam w środku w ogóle coś ma też.
Uuu, uuu.
Wow!
Demoniczny demon.
No, ogólnie ta skrzynia jest teraz w miejscu, gdzie powinien być kierowca. Więc chyba to nie przetrwałby.
<laughs> Coś nie pykło, coś nie pykło.
Ale startuje, ale startuje.
Dobra, jadę już od razu.
Ja go próbuję opanować, żeby jechał prosto.
Dostałem to samo co wcześniej, tylko inny kolor.
Strasznie mocno ryje.
Uuu.
Co to było? Jak taniec z gwiazdami.
Ale był. No i chyba wygraliśmy głosami widzów.
Normalnie. <laughs> Tylko mam nadzieję, że masz szybszy, bo mój jest taki powolny, bo to jest taki klasyczny, stary.
Chyba. Zaraz zobaczymy. Jedzie. Już mam stówę.
Ja mam 4 dyszki dopiero.
Nie jest aż tak szybki. 140.
Z drogi! Z drogi, korytarz życia!
170. Uuu.
Chłopie!
<laughs> Zrespiło cię?
To było mocne, bo...
<laughs>
Tak, zrespiło mnie.
Właśnie widziałem, tak.
Dobra, no to zrespmy kolejne. I to jest taki poldek, który jest zrobiony przez Sebixa jakiegoś, prawdopodobnie.
Cóż to by był za odcinek?
Bo ma bardzo fajne kółeczka. Takie obniżone zawieszenie wokół.
<laughs>
O, stary Farming Simulator widzę chyba, że na mnie jedzie.
Jakby to było, gdyby zabrakło takich aut w odcinku, nie?
Najgorzej. O.
<laughs>
Czy ty w ogóle zauważyłeś cokolwiek?
Ej, jedziesz już?
Odczułeś cokolwiek?
Jedziesz już? <laughs>
Tak, ja już jadę. Jadę już, jadę już.
Jezu. Zobaczmy, jakie są tu widoki.
O. <laughs> Dobra, ja chłopie.
<laughs>
Ty nawet tego nie odczułeś kompletnie, nic, zero. Nawet cię nie dotknęło.
O, biorę cię do czeluści.
No. Dobra, układy.
<laughs> Nie mogę.
Startuję.
No dobra, to ja też.
Dobra, już jestem w połowie, w tym momencie 200 na godzinę. Znowu farming?
<laughs> Co ja mogę, stary?
Chłopie!
<laughs>
Jak cię, patrz!
Co ja mogę? Nawet nie odjechałem stąd od ciebie.
Bugatti! No, ale widzisz, jak ci cofnęło?
A ja cię
Widzisz, jak ci cofnęło?
z masy Fergusonuję cię, sfergusonuję cię.
Bugatti to jest Bugatti. No.
Uuu, nie wiem, co to jest za auto.
Dobra, to jest zwykły, klasyczny samochód.
Dobre się trafiło.
Więc teraz tak normalnie, jakoś tak normalnie mi zrespiło. No, co to jest?
Uuu!
Co to miało być w ogóle za jakiś petarda?
Uuu!
Zwykłym autem jechałem do kościoła.
Ja sekunda i się bieg zmieniał, stary.
Widzę potencjał w tej maszynie.
Dobra, ja w swoim nie wiem, czy widzę, ale może być ciekawe.
Startuję. Zbyt szybki nie jestem, ale myślę, że nie poczuję, jak pojedziesz.
A, Hirochi Rochi.
Hiroshi, jedziesz tym takim lekkim, małym autkiem?
Hirochi Rochi, tak. Uuu.
No to żryj to!
A ty co, Optimus Paweł jesteś? <laughs>
Tak. Optimus Prime. Jedziemy w krzaki.
Zostaw mnie. Zostaw mnie.
<laughs> Zrobimy Bumblebee, dobra. <laughs> Nieważne.
<laughs>
Dobra, random config. Tego nie było. Ogólnie muszę ci powiedzieć, że no, mam nadzieję, że masz szybką maszynę.
Mam szybką, potężną, nawet już jadę. Co ty na to?
Dobra, 6 na godzinę. Szybciej nie pojadę.
<laughs> To będzie epickie.
Tak, dobrze.
Uuu, skasowałem go.
Ło, co jest? Ty miałeś Bugatti?
Tak, miałem Bugatti.
Czemu, co jest czemu Bugatti z traktorami się zderza?
Wow.
120. Supra ciśnie?
Face na face'a.
Ogólnie miałeś klatkę bezpieczeństwa, przez co miałeś, no, przez co Supra.
Jestem bezpieczniejszy, jestem bezpieczniejszy.
Jesteś w Suprze, o, może tak.
Jestem w suprze.
Dokładnie.
Miło.
120, 130, 140, 150, ale to ciśnie.
No, oj, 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 oj. Ja mam dopiero stówę.
Jak siadło! Ty patrz, aż Nie, nie, wrócili, obrócili się.
Uuu, jeszcze na plecy. Jeszcze obrót. Dobra. I chyba nic się nie da już zrobić.
Dobrze, ja mam klatkę jeszcze bezpieczeństwa. Wow, dobra, startuję.
Dobra, jazda.
Ogólnie to jest jakby wywrotka, tylko z rakietami i z pługiem.
Co?
Więc powodzenia.
O, jak wysoko mnie wybiło.
Ej, ty zniknąłeś u mnie, ja jadę dalej.
Właśnie to jest moje marzenie, żeby mnie tak wybić na YouTubie.
O, latarnia morska.
Tak, właśnie tak.
I wleciałem do oceanu. Okej.
Utopiłeś się? No to będę musiał szukać kogoś innego, żeby kontynuować dalszą część odcinka.
Tak. Dobra. Random config. Nie szybka.
<laughs>
Dobra, okej, spokojnie. Straż pożarna cię dojedzie. Nie ma problemu.
Ja jestem zakamuflowany.
Dobra, ciśniemy.
Kamuflaż, full kamuflaż. <laughs>
Pyk, proszę bardzo.
Nie widziałeś mnie, bo miałem full kamuflaż.
Dobra, zabieram cię z powrotem teraz.
To...
Jedziemy w takim bądź razie na pierwszą przemoc.
Nie, nie.
Czemu jedziemy w krzaki? Nie mogę skręcić, stary. To nie jest, nie, ja nie jadę specjalnie w krzaki z tobą.
Nie, nie.
<laughs> To nie jest normalne, ale... <laughs> Dobra, okej.
Specjalny content dla widzów.
O stary, widzę, że tam masz chyba napęd rakietowy, mam wrażenie. Bo napierdziela po bokach. Okej.
<laughs>
O chłopie. No ci powiem, że to było epickie, nie?
O, i kto oszukał przeznaczenie?
A ten autobus taki teraz skrzywiony troszkę jedzie.
<laughs> Chłopie, żeś się rozsypał w części, ale to tak, to rozkrzywiony tak jakbyś spał, nie? Na łóżku.
No.
<laughs>
8 na godzinę, prędkość maksymalna osiągnięta.
Ja mam nitro, mam nitro. To czy to wystarczy za to, że jest super auto?
No dobrze, bo ja jadę 8 na godzinę i ja szybciej nie pojadę. Niestety, nawet klaksonu nie mam. Czemu tu nie ma klaksonu, ja się pytam.
No nie, ty... <laughs>
Ej, stary, patrz, jadę dalej, nie? Ej, coś się stało? Halo? Ktoś tu wjechał?
Panie, panie.
Co tu się dzieje? Chyba jakaś taka Honda Civic jakby, ale zrobi...
Ja chyba dostałem to samo co na początku, tylko inny kolor?
Patrz na to. O, chłopie.
<laughs> Jestem pusty w środku.
Co to miało być w ogóle?
Pusty w środku jestem.
Coś ty zrobił.
Zniszczyłem cię. Ty i twoja Honda Civic.
Wszyscy wiemy o tym.
Co?
<laughs> Dobra, startuję. Włączam nitro.
Uuu. Zdecydowanie Colin McRae.
Dobra, fajnie się zaczyna rozpędzać.
Ja już 200.
Widzę, że jest dość ciężki.
Colin McRae!
Okej.
<laughs> Wygrałem!
Rozwaliło mnie całą.
<laughs>
W sensie zrespiło mnie. Takie zniszczenia były, że mnie po prostu zrespiło, nie?
No widzę. <laughs>
Okej, jest szybszy. Autobello.
Uuu.
Żuczek ciśnie. Z nitro.
Uuu.
Oho. Połączyły się dwa auta.
Chyba mnie dosiadasz mnie.
Nie, <laughs> tak, nie róbmy tak. <laughs> Nic nie robiłem.
<laughs> Stałem w miejscu, <laughs> nic nie mogłem zrobić.
O, mam 80-90 na godzinę max. Ale to jest obniżone. Obniżone zawieszenie jakieś tego Hirochi. No serio, masz tą ciężarówkę? Ej, co? Ej, czemu? Zaraz, moment. Że ja też w Hirochi wjeżdżałem tym. Tą ciężarówką, dokładnie tą samą.
<laughs> Wypadł tam. Wypadł do śmieci.
Ej, to jest... To ma być losowe? To jest nie...
Jazda!
Wow, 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 wow.
Uhu!
Jest maszyna, jest maszyna.
Ale dostałem Bumblebee.
Jest pięknie, jest moc.
Wow, wow.
Próbuję jechać prosto. Ciężko było, ale na szczęście wjechaliśmy w siebie.
Wow. U mnie chyba była lepsza moc, koleżko.
Patrz, też miałeś klatkę, ale u ciebie jestem w topie.
Ale ty byś przetrwał.
Stuwa.
Berber, to dla ciebie.
150. 200. Pięknie. Cyk!
I znowu jesteśmy jednością.
Hardkorowe zderzenie. Elegancko. Tak jak mi się teraz ścięła gra.
<laughs> A, dobra.
O.
To teraz jadę, jadę, gotowy, jadę.
Dobra. Gotowy? Dobra. To losowań dalej. Ren zrespił samochód. Ja mam dość szybki, ci powiem, nawet 120, 150.
<laughs> Podwójna moc.
O, stary.
<laughs>
Ej, to był ten... O kurczę, okej, nieważne.
Jestem podwójną mocą. Chyba nie dotrwałeś.
Mnie trochę rozklockowało, chciałem ci powiedzieć.
Ja teraz zmieniam karoserię i jadę dalej, no bo sobie drugą zapasową wziąłem, no.
Oczywiście.
No tak.
Dobra. Myślę, że tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, pa pa.
Na razie, do następnego.